No to kochani, opuszczamy Albanię, to już koniec naszej albańskiej przygody. Opuszczamy hotel, bo w Albanii jeszcze będziemy jechać samochodem z przyczepą, motocykle zamontowane. No i co? I zbieramy się i lecimy do Polski, do kraju mlekiem i miodem płynącego. Ach, zimne, <laughs> no. Tutaj cały czas 30 stopni, teraz też gorąco. No to w drogę. <laughs> O, to jeszcze nie my. Cieszę się, że
Dans le Berry, il n'y a pas de soleil, il n'y a pas de soleil, mais je souris. Dans le Berry, mais je souris. Dans le Berry, mais je souris. Dans le Berry, dans le Berry.
Jak jest? Pali się. Tak wyglądają. O, miejsce na bledki. Może jak będziemy schodzić.
Tamtędy jechaliśmy. Tak, bo ja to zatrzymałem tylko. Przyjechałem, zszedłem stąd.
Co ty mnie tutaj insynuujesz? <laughs> No pięknie, pięknie. <laughs> Oczko tu w rogu przy nagrywaniu. Piona. <laughs> Wracamy do Polski oczywiście. Napiera, ulewa, taka burza, że szok. Jesteśmy w Chorwacji. Jedziemy inną drogą niż jechaliśmy wcześniej. W tą stronę. Jedziemy do domu, jedziemy autostradami. Zupełnie inną drogą jest bezpieczniej. Jak mielibyśmy w takim deszczu jechać teraz tymi górami, to by była tragedia. A i tak nie jest ciekawie. No jakoś trzeba jechać, no. I tak dobrze, że nie musimy jechać na motocyklach, tylko siedzimy sobie w ciepłym samochodziku. <laughs> A do domu jeszcze tylko 1700 km.